Bądź mno. Anon level dwudziesty. Studiujesz internetologię stosowaną na Polibudzie Radomskiej. Jesteś kompletnie wykończony po ostatnim w kolosie z Forczana, ale jako pilny student wchodzisz na wykład. Wygłasza go nowy wykładowca, John Videos. Obok biurka stoi dość wysoki przedmiot, przykryty czerwoną płachtą. Wykład się rozpoczyna. No witam Anonki, wczoraj zapytałem was o temat następnego wykładu. Jesteś bardzo zdziwiony tym stwierdzeniem, ale pewnie za bardzo się skupiłeś na rozprawce o zwrocie John Polić i nie usłyszałeś. Dzisiejszy wykład otwierający serię o fandomach będzie o fandomie Fury. Kontynuuje profesor, odsłaniając tajemniczy przedmiot. Aha, ekse? Jest to duży, cylindryczny zbiornik ze szkła, a w nim pływa dziwne stworzenie podłączone kablami do zbiornika. Jest antropomorficzne, ale ma sierść na całym ciele i głowę jakiegoś kota. Ogólnie abominacja totalna. Dalszy wykład nie interesuje cię za bardzo. Po wykładzie wychodząc jako ostatni, bo trochę ci się przysnęło, będąc przy drzwiach słyszysz lekkie pukanie. Patrzysz za siebie i widzisz, że stworzenie się porusza i puka w szybę. Ogólnie jako spierdolina życiowa przez część dzieciństwa jedynymi przyjaciółmi był twój kot, potem dołączyła myszka i chusteczki, więc trochę ci źle i podchodzisz do zbiornika. Napis wyryty na nim głosi Yuri Owsienko Industries. Skład woda, uran, pręty sodowe, futro zjeb. Nie otwierać. Grozi wyruchaniem w dupę. Niezrażony ostrzeżeniem bierzesz mikrofon profesora i wybijasz dziurę. Stworzenie dokańcza dzieła i wychodzi z aparatury. O dziwo ma zdolność mowy. Dzięki za uwolnienie z tej klatki. Czym mam się odwdzięczyć za ten szlachetny czyn? Miau. Pyta kot. Kim jesteś i jak się tu dostałeś? Jestem futrzakiem. Jestem futrzakiem. Ponawiam pytanie. E, no nie wiem. Może wymasować? Mówiąc to uśmiecha się dziwnie. Może nie? Dobra, jak nie możesz się zdecydować, to nie. Jakbyś potrzebował pomocy, to w bezchmurną noc zawyj. Przybędę. Eee, okej. Oki, to pa. I poszedł. Jakiś miesiąc po tym kujesz do sesji, jak przystało na przyszłego internetologa. Niestety nie pamiętasz nic z wykładu o fury, a w internecie znajdujesz tylko, że ruchają psa ekstra. Kurwa, Avi. Przypominasz sobie o ofercie futrzanego przyjaciela. Wychodzisz na balkon i wyjesz jak pojebany. Z dołu bloku słyszysz, jak jakaś Grażyna opierdala swojego Azura, żeby grożąc banem na skubi chrupki. Nagle coś uderza o podłogę w twojej łazience. Podchodzisz tam, a z twojego kibla wychodzi on, futrzak, i mówi: Notices you. Over? What's this? Aha, siema. No witam, <laughs> wzywałeś mnie. Czyżbyś się namyślił na masaż? Pyta, opierając się o futrynę drzwi.
Teraz w pełnej okazałości widzę jego czarną, centkowaną sierść, jadeitowe plany w kształcie blizn na łydkach i przedramionach oraz cztery kreski na piersi formujące krzyż, również jadeitowy. Z tyłu widzę długi, czarny ogon merdający z zaciekawienia. No nie do końca. Potrzebuję pomocy kogoś, kto zna się na twoim fandomie. Mam niedługo sesję i nic nie wiem. Odpowiadam. E, okej. Odpowiada kotowaty i wraca do łazienki, nie zamykając drzwi i pochylając się do umywalki. Złap mój ogon. Co? Ze zdziwieniem wypełniasz polecenie, a on krzyczy au i do zlewu. Po paru minutach budzisz się na lotnisku w Radomiu. Zamkniętym. Teraz zamiast bramek i rękawów widać tam portale z tabliczkami. Na byłym lotnisku panuje ruch i widać rozmaite zwierzęce postacie pojawiające i znikające w portalach. To co? Zaczynamy? Pyta kot. Tak w ogóle jestem Temi. Wchodzimy w portal z tabliczką Dealer's Den. Pojawiacie się w hali, jednak jest w niej tylko jedno stoisko. Za ladą stoi wysoki agronianin w fedorze. Witam, mam najlepsze ify w mieście. No cze, odpowiada Temi. Daj mu coś lżejszego, jest nowy. A, to może mój ulubiony na początek. Pokazuje mi książkę zatytułowaną Lusty Argonian Maid oraz płytę z The Furry Scrolls siedem Elsewhere. Po czym przesuwa ręką przed twarzą, gdy Temi siedzi w kącie i przegląda inny towar. Jego oblicze zmienia się, jest to... Hot Tower? Ty też? Pytasz ze zdziwieniem. A myślisz, że dlaczego napisałem Lusty Argonian Maid i dodałem Argonian i Khajiitów do scrollsów? No nie wiem, lol. Bierzesz tomiszcze i wychodzisz z Temim z hali i wracasz na lotnisko. Kiedy wracacie na lotnisko, Temiego jakby olśniło. Dobra, pokazałem ci teraźniejszy fandom, może przejdziemy do podstaw. Chodź za mną. I poszliście. Mijacie kilka portali z osobliwymi tabliczkami. Kwatera główna Pittsburgh. Studio Eldorado. Po kilku minutach marszu przechodzicie koło tronu ze starych ławek lotniskowych i paru walizek. Siedział na nim czerwono-biały lis z limonkowym nosem. Otaczała go gromadka wyznawców powtarzających Majira. W końcu za gablotą ze świętym granatem ręcznym skręcacie w prawo i wchodzicie do portalu opisanego Kair. Budzisz się ponownie głęboko pod ziemią z ustami pełnymi piachu. Wypluwasz go i spostrzegasz, że jesteś w starożytnym grobowcu. Ciemno tu jak w dupie, tylko lekkie światło z dwóch trójnogów oświetla kamienne ściany wypełnione wizerunkami futrzaków. Dookoła widzisz sarkofagi. Na ogromnym tronie przed tobą siedzi sam Anubis, bóg Furis i śpi z kutasem w dłoni. Na lewo od ciebie znajdują się drzwi z klawiaturą, a na prawo kolejna komora, z której wydobywało się niebieskawe światło. Wybierasz korytarz w lewo. Stojąc przed klawiaturą ogl- oglądasz się za siebie, aby spytać o pomoc Temiego. On jednak wpatruje się w sylwetkę Anubisa i ślini się podniecony.
Widząc, że z niego nie będzie pożytku, odpalasz swój anoński instynkt i kleflapujesz cyfry dwa jeden trzy siedem. Nagle ukryty mechanizm zaczyna wygrywać egipski cover barki, a ty wkraczasz do pomieszczenia pełnego kremówek. Na środku pomiędzy ciastkami stał sarkofag, z którego wyłania się sam Kojtyłus drugi, arcyfaraon Egiptu. Wysyła za tobą swego sługę, stalowego papieża, który z rykiem rzuca się na ciebie, a ty wybiegasz z komory i wpadasz do tej drugiej. Stalowy papież łapie cię i rzuca na stół. Skurwysynie, zostaw mnie! Krzyczysz. Puszcza cię, a z cienia wyłania się ptakowaty tot i zaczyna odprawiać rytuał. Wstajesz, czując smak nasienia w ustach. Patrzysz na swe ręce, jednak ich nie było. Zamiast tego masz dwie futrzane łapy. Obmacujesz twarz i czujesz pysk zakończony nosem. Całą twoją klatką piersiową porasta sierść. Merdasz ogonem. Bądź fury. Przegryw.